Usnęła Helena pod lelium, usnęła Helena pod lelium. Przyjechał Jasinio, obudził nią. Przyjechał Jasinio, obudził nią. Oj Helu, oj Helu, cóż tu robisz? Oj Helu, oj Helu, cóż tu robisz? Jo do cię przyjechał, a ty se śpisz. Jo do cię przyjechał, a ty se śpisz. Jakś do mnie przyjechał, usiądź sobie. Jakś do mnie przyjechał, usiądź sobie. O naszym kochaniu wspomniem sobie. O naszym kochaniu wspomniem sobie. A o ja i wsiadł na kunika i pojechał, i wsiadł na kunika i pojechał do swojej mamusi on zajechał, do swojej mamusi on zajechał. Oj mamo, oj mamo, źle robicie. Oj mamo, oj mamo, źle robicie. Ze mnie z tą Heliną nie żenicie. Ze mnie z tą Heliną nie żenicie. Oj synu, oj synu, to głupota. Oj synu, oj synu, to głupota, bo una jest bidno i sirota, bo una jest bidno i sirota. I wsiadł na kunika i odjechał, i wsiadł na kunika i odjechał do swojej Heleny znów przyjechał, do swojej Heleny znów przyjechał. Oj Helu, oj Helu, bywaj zdrowa. Oj Helu, oj Helu, bywaj zdrowa, bo się odmieniły nasze słowa, bo się odmieniły nasze słowa.
A una upadła i zemdlała, a una upadła i zemdlała, na jego ramieniu dokonała, na jego ramieniu dokonała. On wyjął bagneta i przesył się, on wyjął bagneta i przesył się, by razem z Heleną pochować się, by razem z Heleną pochować się. Oj Boże, mój Boże, com zrobiła? Oj Boże, mój Boże, com zrobiła? Zem takie małżeństwo w grób wpędziła. Żem takie małżeństwo w grób wpędziła. Nie mum już synowy, ani syna, nie mum już synowy, ani syna, bo ich przysypała czornozimia, bo ich przysypała czornozimia.